Hej! Jakiś czas temu otrzymałam wiadomość od Marcina, który poprosił mnie o zaprojektowanie kartki walentynkowej, w której wykorzystuje się metodę quillingu. Drogi Marcinie, instrukcja na pewno pojawi się na kanale Lubię Tworzyć, a tymczasem chciałabym Wam zaproponować stworzenie takiej uroczej kartki, która powstała na bazie mini serduszek. Jeśli więc jesteście ciekawi, jak produkuje się taką właśnie kartkę, to przygotujcie. Kartkę techniczną w formacie A pięć, szablon serca, za chwilę pokażę Wam, jak należy go wykonać, kartkę techniczną kolorową, w której, na którą będziemy przyklejać później nasze serce, a także kartkę bądź kartki, z których będziemy wycinać mini serduszka. Przyda nam się też ołówek, obowiązkowo gumka do mazania, klej w sztyfcie i nożyczki. Zaczniemy może od tego, w jaki sposób stworzyć taki właśnie prosty szablon serduszkowy. Przyda nam się zwykła kartka, może być rysunkowa bądź techniczna, to już jest zależne od Was. Tę kartkę należy złożyć na pół i serce możemy albo narysować, właściwie połówkę serca możemy narysować uprzednio na naszej kartce, albo po prostu wyciąć ją, że tak powiem, instynktownie. O, narysowałam połówkę serduszka. Nożyczki i wszystko wycinamy. Widzicie? Piękne serduszko. To serce możemy, mm, możemy, wręcz musimy umieścić na kartce technicznej, białej. Odrysowujemy je. Jeśli coś wyjdzie krzywo, nie przejmujcie się, i tak będziemy starać się wszystko stopniowo wymazywać, kiedy będziemy przyklejać mini serduszka. I teraz tak. To serduszko możemy pozostawić w takim układzie, jakim jest i wówczas na przykład wytniemy sobie z tego jakiś element i przykleimy na naszą kartkę, na przykład, nie wiem, formę kwadratu, to już wedle uznania, albo też od razu należy wyciąć to serce, tak jak zrobiłam tutaj to w tym przypadku. Jeśli też chcecie, kartka walentynkowa może być na białej kartce. To już jest wszystko zależne od, od Was. Ja swoje serduszko wytnę.
Nie chcę oczywiście, żeby było widoczny ołówek, więc mogę wszystko wymazać, ale nie jest też to konieczne, ponieważ możemy zawsze to serce odwrócić na drugą stronę i wszystkie elementy przyklejać na drugim, na drugiej stronie. Ja jednak wolę to zrobić. Ok. Szablon już nam jest niepotrzebny. Mamy serduszko i teraz na to serce musimy przyklejać, spójrzcie, mini serduszka. Z tych mini serduszek utworzyłam bowiem kwiatki. Spójrzcie, kiedy każde pojedyncze serce, serce, pojedynczy element rozłożę, jest to serduszko. Z serduszek powstały więc kwiatki. Wygląda to naprawdę pięknie. I teraz chciałabym Wam pokazać, jak takie serduszkowe kwiatki się produkuje. Dlatego biorę kartkę, z której moje serduszka wykonam. Jeśli przyjrzycie się uważnie moim serduszkowym kwiatkom, każdy płatek jest w takim samym rozmiarze. Dlatego też będziemy wycinać jednorazowo takie serduszka. Składamy więc tutaj akurat widoczny tutaj pasek w poziomie na pół i w zależności od tego, ile elementów chcemy otrzymać, czyli ile takich serc chcemy otrzymać, musimy złożyć na odpowiednią ilość części, czyli tutaj jeden, raz, dwa, trzy. O, zobaczcie. I tak jak w przypadku e, tworzenia szablonu, zresztą co pokazywałam na początku, możemy sobie narysować e, połówkę serca i wtedy zacząć wycinać, ale ja akurat tego e, nie preferuję, robię już to na oko. I pamiętajcie, żeby wycinanie serca zaczynać od strony, w której, e, od strony złożenia. Tej strony, można powiedzieć, takiej podwójnej. Zrobię to zatem na oko. Jeśli któreś serduszko będzie krzywe, wiadomo, jeżeli, skład-, jeżeli się wycina kilka serc naraz, zawsze coś wychodzi krzywo, zawsze możecie to poprawić, naprawdę nie ma problemu. I zobaczcie, powstało nam kilka serc naraz. Rozłożę, aby Wam zaprezentować. Widzicie?
Tę kartkę tworzyłam z różnych odcieni. To jest różowy, jest czerwony, jest również fiolet. Natomiast tutaj chciałabym zaprezentować Wam, jak będzie wyglądało takie serce z, z jednego tylko koloru, użytego jednego koloru. Wykorzystujemy również klej w sztyfcie i przystąpmy do działania. Ja już sobie wcześniej takie serduszka wycięłam, ponieważ no, trwałby to zbyt długo. I chciałabym Wam teraz pokazać, jak można je przykleić, jak wręcz trzeba je przykleić. Może najpierw wykorzystam większe serca. Smarujemy klejem jedną tylko połówkę. Zobaczcie. I umieszczamy ją na naszym sercu. Nie musi być to zrobione idealnie, to nie o to chodzi. Widzicie, jedno już serduszko jest umieszczone. Teraz zajmiemy się kolejnymi. Ważne, żeby wszystkie serduszka jakby biegły w tę samą stronę. To znaczy, jeśli akurat w tym momencie serce otwiera się tak, to drugiego serduszka nie układamy tak, ale dokładnie tak. Zajmę się więc drugim sercem. Widzicie? I ostatnim. Tutaj akurat sobie wymyśliłam, że będą to trzy serca. Wy natomiast możecie zrobić sobie tak, jak chcecie. O, jeśli nam coś się nie uda, zawsze możemy, akurat klej w sztyfcie jest na tyle fajny, że zawsze można odkleić i przymocować ponownie. Widzicie? Jeden element jest już gotowy. I teraz będziemy przyklejać w taki sam sposób kolejne fragmenty.
Serce jest już gotowe. Jak widzicie, wszelkie wolne przestrzenie wypełniłam pojedynczymi serduszkami, natomiast sam sposób ułożenia poszczególnych elementów to już jest wszystko kwestią Waszej wyobraźni. Nie wiadomo bowiem, jak duże serce uda Wam się wyciąć, dlatego rozmieszczajcie je wedle własnego uznania. O, obie moje karteczki. Teraz musimy nasz e, piękny serduszkowy e, element przykleić do kartki technicznej, która będzie służyła nam jako walentynka. Nanosimy więc na nią klej na jej odwrocie i układamy na karteczce. Nie bójcie się dociskać, ponieważ później serduszka możemy swobodnie odgiąć. Nie ma z tym najmniejszego problemu. Gotowe. Jeśli chcielibyście, możecie jeszcze dodatkowo wzbogacić obie karteczki, dodając jakieś elementy dekoracyjne. To jest napisy, czy też wstążeczki. Wszystko to jednak zależy od Waszej pomysłowości, nie będę Wam niczego narzucała. Równie piękną kartkę walentynkową wyprodukowałam w ubiegłym roku. Instruktaż ukazujący sposób jej powstawania znajdziecie na moim kanale, a jeśli jesteście ciekawi, co pojawi się następnym razem, zaglądajcie na moją stronę internetową, a także Facebooka. A tymczasem żegnam się z Wami i do zobaczenia.